Witam wszystkich cieplutko i serdecznie, z tej strony doux, inaczej Robert Mioduszewski, czasami kwintesentny na blogu na przykład. Dzisiaj wam, kochani, przeczytam fragment książki, którą dopiero piszę. Tak naprawdę napisałem około trzech stron dopiero, ale myślę, że w przeciągu miesiąca powinna ta książka pojawić się na Ridero i Amazonie i na mojej stronie sklep kropka radiomix kropka p l, <clears throat> jeśli wszystko dobrze pójdzie. A za chwilę to jest książka o miłości, o podejściu ludzi do miłości, o tym, czym jest miłość, jak traktujemy drugą osobę. <clears throat> I przeczytam wam tak z półtorej strony pierwszej i zobaczycie, o czym piszę. A więc zaczynam czytać ten fragment. Witam wszystkich cieplutko i serdecznie. To moja dwudziesta siódma książka. No właśnie, to jest dwudziesta siódma książka, najnowsza. Będzie to książka o miłości, jakiej większość nie zna. Przez wieki byliśmy uczeni różnych zachowań przez nasze rodziny, znajomych i społeczeństwo oraz media. Większość ludzi traktuje drugą osobę, mówiąc, że ją kocha jak przedmiot, który posiada. Skąd to się wzięło? Większość ludzi lubi zdobywać różne nowe przedmioty i rzeczy. Może to być nowy dom, samochód, nowy telewizor, nowy sprzęt grający. Kobiety lubią nową biżuterię, torebki, buty i inne tego typu przedmioty. Życie ludzi polega na zdobywaniu wartościowych rzeczy, oczywiście wartościowych w ich oczach. Gdy coś przestanie być dla nich wartościowe i zbędne, wyrzucają to albo oddają komuś innemu. Tak też się dzieje w związkach, gdy partner lub, lub partnerka przestaje być atrakcyjna w ich oczach, z chęcią oddają ją innym. To się tyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Kiedy przedmiot przestaje być atrakcyjny, na przykład złoto, gdy okazuje się tombakiem lub się zepsuje, gdy facet ma auto i ciągle się psuje, to chce jak najszybciej sprzedać. Gdy kobiecie porwie się torebka, to ją wyrzuca. Żadna z nich nie próbuje naprawić tych rzeczy. Przyzwyczailiśmy się, że łatwiej coś wyrzucić i to prawda, bo niełatwo coś naprawić, jak się na tym nie znamy. Często to wymaga czasu, bólu i cierpienia, komu by się chciało. Tak samo jest w związkach. My często nie potrafimy go naprawić, a nawet gdyby się dało, to wiele czasu marnujemy i zdrowia. Mamy takie czasy, że łatwo coś wymienić na nowe. Półki w sklepach się uginają od towarów. Tak samo jest w życiu. Dostęp do internetu, szybka komunikacja telefonem, pełno restauracji, miejsc, gdzie można kogoś spotkać. Powoduje to, że nie mamy problemu w Wymienić stary model na nowy i dużo lepszy. Modelu, modeli ludzi jest pełno, tylko jak zdobyć ten najbardziej wartościowy, najlepszy dla nas. Po prostu jest to metoda prób i błędów. Mądry człowiek, gdy szuka odpowiedni model telewizora dla siebie, robi research różnych modeli. Dowiaduje się, poznaje, co dany model potrafi. Tak samo jest z ludźmi. Mądrzy ludzie najpierw poznają model człowieka, zanim z nim się zwiążą. Jak poznać człowieka? Po prostu poprzez rozmowę i przebywanie z nim. Najpierw dobrze jest się zaprzyjaźnić i od tego powinniśmy zacząć. Tak samo powinniśmy wybrać przy zakupie telewizora, pójść do sklepu, zobaczyć, jakie mają złącza, użyć pilota, posprawdzać, jak działa w różnych sytuacjach i dopiero kupić. Tak samo jest w związkach. Zanim weźmiemy ślub, powinniśmy być w związku partnerskim przez dłuższy czas, poznając drugą osobę w różnych sytuacjach. A tak w ogóle to po co brać ślub? Jak to więcej problemów przysparza niż korzyści? Ludzie mi mówili, że bez ślubu nie mamy wglądu u lekarza w historię choroby. Ale wystarczy dać upoważnienie i po problemie. Problem w tym, że bez ślubu nic nie dziedziczycie. Ale to też jest do załatwienia, bo można zapisać spadek po sobie. Jednak zobaczcie, jakie problemy macie, gdy weźmiecie ślub. Jakie później są problemy z rozwodem, ile to kosztuje. Dodatkowo zobaczcie, jak zmienia się wtedy druga osoba, jak was traktuje po ślubie, bo wie, że jesteście jego własnością. Chytrzy faceci i kobiety wykorzystują ślub, by przywiązać kogoś do siebie. Często tacy ludzie utrzymują drugą stronę po to, by całkowicie uzależnić tę osobę od siebie. Taka osoba później nie zna własnej wartości, zaczyna czuć się nic nie warta i tak też jest traktowana. Często takie osoby są poniżane i wykorzystywane. Takie osoby nie potrafią później się odciąć od takiego toksyka, z którym są. Wszystko przez to, że ludzie, nie lubi, ludzie lubią traktować inną osobę jak swoją rzecz, jak przedmiot, jak swoją własność. Jeśli traktujecie drugą osobę jak swoją własność, to nie chcecie, by ktoś inny ją dotykał. Właśnie doszliśmy do punktu, w którym pojawia się zazdrość. I czym jest zazdrość? Zazdrość to nic innego jak przywiązanie do swojej własności i traktowanie kogoś lub czegoś jak przedmiot. Każdy jak, każdy jak ma ulubiony zegarek, auto czy coś innego, nie chce, by ktoś inny dotykał tego, bawił się tym i zazwyczaj nie daje tego innym. Dlaczego? Bo to jest jego i on zapłacił za to. Za bycie z kimś też się płaci. Często płaci się swoim czasem, łzami i cierpieniem. Niektórzy płacą pieniądze, by zaprosić gdzieś drugą osobę lub kupić kwiaty lub inne upominki.
Kobiety myślą, że ktoś jest szarmancki, ale nie. On tych kwot nie zapomina, które wydał na ciebie. On dokładnie pamięta, jak bardzo musiał się starać, żeby cię zdobyć. Z tego powodu później bierze się zazdrość w człowieku, bo w życiu nie ma nic za darmo. Im więcej na was wyda druga osoba, im więcej pracy włoży w ten związek, tym później się odpłaci, gdy już cię zdobędzie. To żadna miłość, to chęć zdobycia przedmiotu, a i tak cię później traktuje jak przedmiot. Jesteś jego i nie możesz być nikogo innego. Wy zazdrość nazywacie miłością, a zazdrość jest wtedy, gdy traktuje cię jak przedmiot. Gdy traktuje cię jak człowieka, jak drugą osobę, to nie ma zazdrości, bo wie, że masz prawo go zostawić, jeśli zechcesz, i traktuje cię wtedy jak człowieka, zostawia ci wolną wolę. Jednak ludzie przyzwyczaili się do bycia traktowani jak przedmioty. Ba, niektórym to odpowiada nawet. Powstały nawet odłamy seksualne, takie jak B D S M i inne podobne, gdzie kto traktuje się jedną osobę jako pana i drugą jako niewolnika. Niektórzy po prostu to lubią i im to odpowiada. Ale później płaczą, że zostali skrzywdzeni. To nie trzeba było dać się skrzywdzić. Jak ktoś, jak ktoś głupcem się urodził i nie wyciąga żadnych wniosków w życiu, to źle później kończy. Nikt nie jest winny waszego cierpienia. U większości ludzi cierpienie bierze się stąd, że podświadomie chcemy cierpieć. Po prostu byliśmy z partnerem, z partnerem lub partnerką w życiu, przez których cierpieliśmy i spodobało nam się to. Później szukamy w nowym partnerze tego samego. Zostawiamy jednego partnera, by szukać takiego samego. Temu większość ludzi cierpi. Poznałem różnych ludzi i ich związki i widziałem, gdzie jest problem, ale nie mówiłem, bo i tak by mnie, mnie nie posłuchali. Ludzie są zbyt uparci i wierzą tylko we własny sposób myślenia, zazwyczaj bardzo głupi. Słuchają ludzi tylko tych, którzy przyznają im rację i tak tkwią w tych chorych relacjach życiowych. Ludzie nie znoszą prawdy. Łatwiej im uwierzyć w kłamstwo niż w prawdę, bo prawda bywa zbyt bolesna. Większość ludzi nie potrafi przyznać się do porażek i do błędów przed samym sobą. Ciężko im przyznać się przed samym sobą, że popełnili mnóstwo błędów i nie nauczyli się, nie nauczyli się niczego, po prostu nie wyciągnęli wniosków z życia. Twardo obstają za swoimi przekonaniami. No i tu, kochani, jest jeszcze dalsza część. Będzie tego więcej, będzie takich różnych porównań i, i z życia po prostu, różnych takich ciekawych rzeczy w tej książce. <clears throat> Ja zazwyczaj piszę o życiu, o relacjach między ludźmi, jak to wygląda między kobietą a mężczyzną, skąd się biorą pewne zachowania, jak traktujemy drugiego człowieka. Tak naprawdę powinniśmy dać wolną wolę, jeżeli ktoś z nami chce być, to jest. Jeżeli nie chce, to może odejść w każdej chwili. I nie powinniśmy ni-, niczym go trzymać. A takie uwiązywanie się poprzez ślub czy małżeństwo, no to po prostu nikomu nie jest potrzebne, bo <coughs> przepraszam, ale musiałem popić, bo zaschło mi w gardle. E, takie po prostu utrzymanie kogoś na siłę przy sobie powoduje to, że nie traktujemy kogoś jak człowieka, tylko jak własną własność, jak jakiś towar, przedmiot. O to chodzi, kochani, w związkach, żebyśmy dali wolną wolę drugiej osobie, czy chce z nami być, czy nie. My też mamy wolną wolę, czy chcemy być z tą osobą, czy nie. Jeżeli nie mamy ślubu, to nic nas nie ogranicza, w każdej chwili możemy się rozejść, powiedzieć do widzenia i się nie znamy. Albo się znamy, przyjaźnimy, ale nie, nie jesteśmy ze sobą. Jednak gdy weźmiemy ślub, to czekają nas rozwody, sprawy sądowe i inne rzeczy. Dlatego mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach, przy, przy takim rozwoju i technologii, sposobu myślenia, yy, nie warto brać ślubu. Lepiej z kimś być po prostu bez ślubu. A wiele rzeczy można załatwić, tak jak historia choroby czy majątek można załatwić w inny sposób niż ślub. Tylko trzeba chcieć. To jest kolejna sprawa. Może ktoś wam nie chce zostawić swojego majątku. A może ktoś nie chce, żebyście zaglądali do, je, do jego cho- historii choroby. <clears throat> Jeżeli ktoś nie chce, no to dlatego wam nie pozwala na to. To z takich rozmów z ludźmi, którzy uważali, że małżeństwo jest takie dobre. No i oczywiście ja piszę tutaj o miłości, jak ona wygląda, jak prawdziwa miłość wygląda. Nie tak jak u większości ludzi, tylko całkiem inaczej. Będę pisał też o moim związku, jak mój związek wygląda, czym ja się kieruję w związku, jak ja go sobie widzę, jak wyobrażam. I to jest właśnie taka miłość, jakiej nie było. Chcę wam pokazać miłość, która jest warta zachodu, warta tego, by taką miłość posiadać, mieć, a nie tak jak większość ludzi traktuje się tak naprawdę nawzajem jak przedmioty, jak kolejny, kolejną zdobycz.
No i kochani, to tyle na, na dzisiaj. To jest fragment książki-Miłość, jakiej nie było, mojego autorstwa, czyli Roberta Mioduszewskiego. Tą książkę myślę, że za miesiąc gdzieś, może szybciej, zależy jak uda mi się wydać. Znajdziecie na Readero i na Amazonie, a wszelkie jakieś tam audiobooki, e-booki, tego na pewno znajdziecie na i książki papierowe Amazon, odnośniki do Amazonu i Readero znajdziecie na mojej stronie własnej, czyli sklep kropka radiomix kropka p l i zachęcam do zaglądania na tą stronę. Na pewno jak będę wydawał kolejne książki, jest tam już dwadzieścia sześć książek, to będzie dwudziesta siódma. Możecie poczytać inne moje książki na temat życia, związków, innych rzeczy, także choroby schizofrenii, na którą choruję. Więc zapraszam i zachęcam do czytania ich. Nie są to długie książki, taka jedna książka to jest na jeden wieczór, tak naprawdę, jak ktoś szybko czyta. I mam nadzieję, że wam będą się podobać. A ci, co czytali, mam nadzieję, że im się podobały. No i oczywiście, kochani, to na tyle na dziś. Dzisiaj się z wami żegnam. Do usłyszenia i pa pa.